Ok, pierwsze stanowisko. Przyjechała Toyota Hilux czy Hilux. No i ściągnięty został bak. Wszystko zostało zabezpieczone. Oczywiście jak w to czteroletnim aucie widać, że rdza postępuje i to dość obficie. Auto będzie zabezpieczone masami polimerowymi natryskowymi oraz suchymi woskami. Oczywiście zostanie rama zalana woskiem do profili zamkniętych, aby można było się cieszyć dłuższą żywotnością tego pojazdu. Czteroletnie auto. Kto nie zabezpieczy tego auta teraz, no to będzie później musiał oddać do blacharza. Wszystko schludnie oklejone, zabezpieczone. Widzimy się niebawem. Zawieszenie już jest polakierowane, a wszystkie srebrne ślady to nałożony przemysłowy epoksyd. Wcześniej były tam rdzawki, które były usunięte mechanicznie, wytrawione, podkład reaktywny i na końcu epoksyd. Jak widać, jest trochę tego. Wszędzie na zgrzewach była już rdza. Już po nałożeniu natryskowych mas polimerowych na całą płytę podłogową oraz ramę, wzdłuż progów. Na to przyjdzie jeszcze suchy czarny wosk, aby zapewnić hydrofobowość.